Cześć, dzisiaj jesteśmy w Łodzi. Będziemy zwiedzać starą elektrociepłownię, w skrócie EC2. Historia tego miejsca sięga 1955 roku, kiedy to rozpoczęła się budowa elektrociepłowni. Budowa została ukończona w 1960 roku. Zakład przejął imię Włodzimierza Lenina. Tutaj widzimy już część budynków została rozebrana, zburzona. Ogólnie dalszą rozbiórkę wstrzymał konserwator zabytków, ale to opowiem w dalszej części. Różne pomieszczenia. Tu widać jakieś biura. Tutaj widać kolejną halę. Jak widać, jest dosyć już mocno rozebrana. Sporo gruzu leży na dole. Jak widać, elementy instalacji już tak samo rozebrane. Tutaj widać sprzęt, który był używany prawdopodobnie do rozbiórki. Jak widać, na razie stoi nieużywany. A my idziemy dalej, bo po obiekcie widać, że kręci się ochrona, a nie chcemy dzisiaj mieć jakichś tam nieprzyjemności. Dobra, jesteśmy w kolejnym budynku. Najprawdopodobniej to będzie sterownia. Widać, jest dosyć ciemno, ale po transformacji ustrojowej elektrociepłownia nadal została w rękach Skarbu Państwa. I tak było do roku 2005, kiedy została sprzedana spółce akcyjnej. Tak się prezentuje kolejna z hal. Tu widać jakieś łazienki, ubikacje.
A tu jest właśnie ta słynna sterownia. Wow. Robi naprawdę mega wrażenie. Tabela sygnałów alarmowych oraz sposobów ogłaszania, odwołania alarmów. Jeszcze telefon. Niestety już nie ma sygnału. Jakiś punkt przeciwpożarowy. Jakieś butelki prawdopodobnie z wodą. Buskowianka Zdrój. O, ile kapsli. Jak widać, był podział na poszczególne chyba bloki. Tu widać ulica Pabianicka, Piotrkowska. Więc to w takim razie odpalimy im ogrzewanko, bo się dosyć zrobiło zimno. Jakieś kartki uziemiono, nieczynny, uziemiono, nieczynny, nieczynny, nieczynny. No, dość ciekawa skrzynia. Transformator. A tutaj specjalny but do pracy przy prądzie. Półbut gumowy do 15 kW. No, ciekawa rzecz. Pierwszy raz spotykam się z takim obuwiem. Tak widać piasek przeciwpożarowy. Rozdzielnia.
Przechodzimy. Tak jak wspominałem wcześniej, Skarb Państwa sprzedał elektrociepłownię spółce akcyjnej. Elektrociepłownia działała do roku 2015, kiedy to została ona wygaszona i sprzedana innemu inwestorowi, który miał budować tutaj mieszkania, jakieś inne budynki usługowe. Nawet zaczął w 2017 roku rozbiórkę tych obiektów, jednak prace rozbiórkowe wstrzymał konserwator zabytków. I tak to wszystko stoi sobie do tej pory troszeczkę porozwalane, troszeczkę zachowane i nie wiadomo, co do końca będzie tak naprawdę z tym robione. Jak widać, prace rozbiórkowe były już dość bardzo mocno zaawansowane. A teraz idziemy zobaczyć pomieszczenia biurowe. Może uda nam się tam dostać. Jak widać, następna hala, też ogromna. A tutaj widać ogromną instalację, która jak widać nie zdążyła być rozebrana. Może uda się tam kawałek do niej dostać. Trzeba być ostrożnym, bo tu widzę, że część barierek jest już wyciętych. Tak się tutaj prezentują instalacje, jakieś maszyny.
Robi to naprawdę wielkie wrażenie. Bo jest to naprawdę ogromne. Zobaczymy, może uda się dostać do środka komina chłodniczego. Tylko jestem ciekaw, czy drzwi są otwarte. A, niestety, widać założona nowa kłódka. No szkoda. Tak jak widać, szyb od windy. Udźwig 1600 kg. Wydaje mi się, że to chyba była winda towarowa. Widać jakieś pomieszczenia biurowe. Jakieś stare dokumenty, plany. Następne pomieszczenie. O, kalendarz z 2007 roku na ścianie. A tutaj jaka data? Nie wiadomo. Pomieszczenia, jak widać, są dosyć mocno już rozszabrowane, no ale nie ma co się dziwić, jak już budynkiem zajęli się złomiarze. Tam idąc na górę, tam widziałem, że już były nawet kable obierane. Idę na kolejne piętro. Może coś tam się jeszcze ciekawego znajdzie. O, tu widać jakiś safe.
Szafa segregatorów pełno. Ta szafa pancerna. Widać, że już była chyba rozpruwana nawet. Jakieś może było archiwum. Tu widać, że o, nawet Napoleon się znalazł i żytnia łódka. Widać, że tu jest pełno właśnie jakichś segregatorów. Gdzieś do starych dokumentów. Zespół. Tu następne pomieszczenie z dokumentami. Jakieś poświadczenia datowane na 93 rok chyba, a nie 2012, przepraszam. Sporo tu właśnie jakichś różnych schematów, rysunków technicznych. Swego czasu pracowało tu właśnie multum ludzi. A tutaj widać, zatrzymała się winda. Ostatnie badanie UDET-u było na 2018 rok ważności. Czyli jeszcze tutaj badanie techniczne musiało się odbyć w takim razie w 2017 roku, bo wydaje mi się, że UDET windy kontroluje chyba co roku, chociaż nie jestem do końca już pewien. A, tutaj ma szyb windy. Bardzo mocno tu czuć właśnie takim rozlanym olejem. No dobra, jesteśmy na ostatnim piętrze biura. O, tu następne stosy dokumentów. Zobaczcie, instrukcja prób regulacji turbiny. 1959 rok.
A tak wygląda teren elektrociepłowni z góry. Jak widać, naokoło pełno gruzu. Teren ten zajmował aż prawie 20 hektarów ziemi, czyli to jest ogromny plac. Zobaczymy jeszcze inne pomieszczenia. Jakieś puste pomieszczenia, jakieś regały coś innego. Znowu jakieś schematy. I pewnie były łazienki. Tu znowu puste segregatory. No tak się właśnie prezentowały. A, to było archiwum. Czyli na niższych piętrach były biura, a przypuszczam, że właśnie na tych najwyższych były archiwa. A tu jesteśmy właśnie pod piecem. Jak widać, tutaj właśnie przebiegały rury z wodą i tu właśnie były nagrzewane. Tutaj tak na kamerze nie widać, ale to jest właśnie to aż do samego sufitu stąd idzie. Tutaj jest wejście do jednego z kominów. Jakieś kurczę drzwi pancerne wielkie. Wezmę zejście na dół, zobaczymy, co tam się kryje na dole. No ale to już nie wyjdziemy, bo jest to dosyć mocno zalane. Może uda mi się zobaczyć, jak kamerę przełożyć, co tam było dalej w pomieszczeniach. Ale całkowicie to jest już pozalewane.
No dobra, to już koniec naszej eksploracji elektrociepłowni EC2 w Łodzi. Obiekt, pomimo tego, że już w dużym stopniu jest rozebrany, naprawdę warto odwiedzić.